Polscy przedsiębiorcy rzadko zdają sobie sprawę z tego, jak duży mają wpływ na środowisko, na jego ochronę, a przy okazji na ochronę własnego portfela. Samo oszczędzanie energii elektrycznej i wody może przyczynić się nie tylko do ochrony środowiska, ale właśnie do bardzo konkretnych oszczędności. Pamiętajmy, że małe i średnie przedsiębiorstwa stanowią dziewięćdziesiąt dziewięć procent przedsiębiorstw działających w naszym kraju. Dają pracę łącznie dziewięciu milionom Polaków. Nawet jeśli każda z tych osób oszczędzi zaledwie mały procent zasobów, z których korzysta, no to efekt skali będzie porażająco dobry oczywiście. No ale zdajemy sobie sprawę z tego, że nie mają Państwo czasu szukać w internecie różnego rodzaju rozwiązań, co zrobić, żeby oszczędzać środowisko i pieniądze. Żeby ułatwić Państwu zadanie, przygotowaliśmy mały podręcznik, zestaw dobrych praktyk przygotowanych przez naszych ekspertów. Wystarczy zajrzeć do środka, a przepis na oszczędzanie pieniędzy i środowiska gotowy. Sam zdecydowałem się zostać ambasadorem tego projektu, bo wierzę w to, że im więcej będziemy w mediach mówili o tym, że opłaca się oszczędzać środowisko, opłaca się żyć ekologicznie i pracować ekologicznie, tym więcej pieniędzy zaoszczędzimy, tym większe będą korzyści dla nas wszystkich. Mam nadzieję, że uda nam się to razem zrobić.